Co tam? 3 minuty to idealny czas, żeby w ten poniedziałkowy poranek usiąść przy Panu Jezusie i posłuchać Jego słowa. Kochani, jesteśmy po niedzieli Słowa Bożego, więc tym bardziej wsłuchujmy się w Słowo Pana Boga. To ważne, żeby rzeczywiście sięgać każdego dnia po Pismo Święte i cieszę się, że tak z wielu z Was też tutaj przychodzi co poranek, żeby posłuchać tego Słowa. Dzisiaj król Dawid zostaje królem, zostaje wybrany też przez naród, są wszyscy za nim całym sercem. Ale najważniejsze w tym jest ostatnie zdanie, że Pan Bóg błogosławił Dawidowi, bo Pan był z nim, dlatego tak bardzo mu się powodziło. To wszystko dzięki temu, że Dawid był człowiekiem Bożym. Nawet jak upadał, o czym się dowiemy jeszcze później, miał Boże serce i Boże błogosławieństwo i Bóg rzeczywiście był z nim, ale też Dawid był z Bogiem. To jest ważne. Kiedy mamy podzielone serce, to tak jak Pan Jezus mówi, dom na dom się wali, każde królestwo, które jest podzielone, jeżeli jest jakiś kompromis w nas na zło, no to prędzej czy później musimy się spodziewać tego, że poniesiemy tego konsekwencje. Dzisiaj Pan Jezus musi zmierzyć się z oskarżeniem, jakie mu dano, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy, że działa mocą diabła. I dlatego bardzo mocno też mówi pod koniec, że kto bluźni przeciwko Duchowi Świętemu, temu nie zostaną odpuszczone grzechy. Ludzie odrzucali działanie łaski Bożej w Jezusie. I to jest rzeczywiście jeden z tych najpoważniejszych grzechów. Zamykanie się na łaskę Bożą, na miłosierdzie, na przebaczenie. Sami, kiedy oddzielamy się od Boga, dlatego nie możemy dotrzymać przebaczenia, bo sami Panu Bogu od razu mówimy też nie. Nawet gdybyśmy o nie prosili, to automatycznie też się zamykamy. Więc bądźmy całym sercem z Jezusem, kiedy będziemy z Nim. Nie głośmy Ewangelię sukcesu, jak już kiedyś o tym mówiłem, wakacje. Chodzi o to, że kiedy jesteś z Bogiem, to wszystko się będzie powodziło i będzie dużo pieniędzy i błogosławieństwa i zdrowia i tego wszystkiego.
Nie zawsze to idzie w taki sposób, jak my to myślimy. Najważniejsze, żeby być sercem przy Panu Bogu, żeby być cały dla Niego, niepodzielny. Wtedy będziemy rzeczywiście z Bogiem, bo to jest cel naszego życia, żeby być z Nim, żeby z Nim spędzać każdą chwilę naszego życia. Tego Wam z serca życzę na ten dzisiejszy dzień, żebyście niepodzielnym sercem byli przy Bogu, a Bóg będzie z Wami. Niech to Boże błogosławieństwo też Was umocni do tego, żeby tak było. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.